Cześć, witam Was maniacy spawania w nowym odcinku z fantami spawalniczymi. W tym odcinku będzie, tak jak widać, stół spawalniczy. Stół spawalniczy nie byle jaki, ponieważ firmy DEMMELER. Niektórzy z Was uważają tego typu stoły za rzecz zbędną kompletnie, ponieważ tak jak nie jeden raz mogłem przeczytać, dobry spawacz pospawa nawet i w powietrzu. Oczywiście, no ja się z tym też zgadzam, natomiast prawda jest taka, że tego typu stoły mają za zadanie nam bardzo mocno ułatwić naszą pracę i przyspieszyć. No, nie jesteśmy w stanie w powietrzu wykonać tak precyzyjnie i tak dobrze pracy, jak z wykorzystaniem tego typu urządzeń. Sam DEMMELER ma w swojej ofercie trzy wersje, jeśli mówimy o twardościach samego stołu. Jest to pierwsza podstawowa wersja Solid, czyli ta, która jest u nas. Jest to po prostu stal nieutwardzana, zwykła powierzchnia, do niej mogą przyczepiać się odpryski spawalnicze, rozpryski spawalnicze. Dlatego też musimy go odpowiednio zabezpieczać, dbać o niego. Mają też w swojej ofercie wersję Demont 760M, czyli stół utwardzany specjalną technologią Demmelera, którą sobie zresztą sami opracowali. I uzyskują w ten sposób twardości do 760 Vickersów, czyli już stal bardzo, bardzo twarda. Są to stoły poniekąd uważane za stoły niezniszczalne wręcz. Zresztą gdzieś tam na necie krąży filmik nakręcony ze stołem Demmellera, który przepracował w zakładzie produkcyjnym 15 lat. Jest dokładnie pokazany, jak on wygląda. Jeśli go znajdę, to oczywiście wkleję lub podeślę link w opisie filmu dla zainteresowanych. No i jest też wersja ostateczna, czyli Demont 860M. Uzyskują tu 860 Vickersów twardości. Jest to wręcz niesamowita sprawa. Z tego co ja wiem, to tylko do tej pory Demmellerowi udało się uzyskać takie twardości stołu.
No dobra, ale blat blatem, natomiast jeśli mówimy już o na przykład nogach do takiego stołu, nogi również wybieramy sobie osobno, mogą być zwykłe, standardowe, mogą być kotwione do betonu, mogą być w takiej wersji, jaką mamy tutaj, czyli z kółkami, dzięki czemu jest łatwiej go przestawić. Fajnym systemem tutaj też jest, że przy takich nogach możemy sobie go swobodnie poziomować. 3 cm na każdej nodze, bardzo łatwo się to robi, po prostu przekręcamy, stół się poziomuje. Natomiast największą przewagą takich stołów i atutem jest sam fakt podziałek, tak jak tutaj możecie zobaczyć. Podziałki są zrobione co 5 cm ze skalą co do milimetra. One są niesamowicie dokładne i precyzyjne. Plus całe oprzyrządowanie systemów mocujących, bo to jest tak naprawdę to, na czym nam najbardziej zależy. To, co tutaj u nas widzicie, jest to gdzieś tam podstawowa wersja takiego oprzyrządowania. Nie ma tego zbyt wiele. Patrząc na opasły katalog Demmellera, to można powiedzieć, że gdybyśmy chcieli Wam pokazać całe oprzyrządowanie, jakie jest dostępne, to mogłoby zabraknąć nam tutaj miejsca w ogóle w całym naszym studiu. Natomiast to, co tutaj mamy, oczywiście tam pokrótce Wam pokażemy z bliska, żebyście mogli zobaczyć. Powiemy sobie mniej więcej, co do czego jest. Jest tutaj też patent Demmellera, który niesamowicie mi się podoba i chcę Wam go koniecznie zademonstrować, bo urzekł moje serce wręcz. O czym ja mówiłem przed chwilą? Słuchajcie, z takich podstawowych rzeczy, tak jak widzicie, cudowną sprawą jest to, że mamy tutaj taki pierścień. Tym pierścieniem regulujemy sobie wysokość pod dany element, który chcemy przykręcić. Natomiast coś, co mi się najbardziej podoba. Wszystkie te elementy są odczepiane i one są odczepiane niesamowicie łatwo, tak jak widać. Możemy je sobie wymieniać. Każdy z nich ma wycięty rowek, jeśli pod kątem po prostu profili i tym podobnych rzeczy. Natomiast to nie jest wszystko, bo o co w tym wszystkim chodzi? Dobra, możemy sobie odpiąć. Zresztą jeśli nawet nam się zużyje, coś przypali i tak dalej, nie ma problemu. Odkręcamy coś takiego. Mamy jeszcze taką tulejkę. No powiecie, no dobra, no tulejka jak tulejka, tu nam zostaje sam przyrząd, no i co z tego? To z tego, że taką tulejkę na przykład możemy sobie wsadzić w otwór, on nam pasuje.
Przykręcić w ten sposób, założyć. Już możemy sobie nawet regulować wymiary w tej płaszczyźnie, nie ma z tym żadnego problemu najmniejszego. Jest to coś, co mi się po prostu niesamowicie podoba. Gdybym miał cały ten system porównać, a uwierzcie mi, no nie jestem w tym specjalistą, są ludzie na pewno mądrzejsi, to najbardziej bym go porównał do klocków Lego dla dorosłych. No jest tutaj tyle zabawy, że się w pale nie mieści, ogranicza nas tylko i wyłącznie nasza osobista i prywatna wyobraźnia. Psztryk, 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 psztryk. Pierwszy z tych systemów mocujących, jego atutem jest to, że może zwiększyć swój zakres. Fajne, fajne. Następny system, jaki DEMMELER nam oferuje, jest to system mocowania poziomego. Oczywiście, tak jak pokazałem w tamtych, wszystko jest tutaj demontowane, wymienne. Natomiast jeśli by nam zabrakło zakresu, możemy sobie zrobić z nim taką magiczną rzecz. Przestawić i automatycznie zwiększa nam się zakres jego wyciągu. Też to jest bardzo fajne. Podoba mi się, jak jest to wszystko przemyślane. Natomiast jedną rzeczą, którą bardzo mocno chcę Wam nadmienić, jest sam fakt, że no dobra, to co tutaj widzicie, nie jest tego dużo. DEMMELER oferuje dużo więcej tego typu uchwytów. No i jak my się w tym wszystkim mamy połapać? No DEMMELER po raz kolejny stanął na wysokości zadania moim zdaniem. I sprawa wygląda tak, jeśli mamy jakieś elementy do produkcji, mamy powtarzalną produkcję, wiemy, że będzie tego dość dużo, wysyłamy rysunek techniczny z takim elementem do Demmellera, a projektanci już tam u nich bezpośrednio projektują całe stoły, włącznie z systemami, które Wam będą potrzebne i niezbędne do szybkiego montażu takiego elementu. Wybiorą cały zestaw za Was i podpowiedzą, zwizualizują to nawet w rysunkach 3D. Słuchajcie, to, to, to i to Wam będzie potrzebne, będzie kosztowało tyle, a tyle, zamawiacie czy nie. Rewelacyjny patent, po prostu bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy inne firmy również mają taką usługę, czy nie. Następny system mocujący. Jest to po prostu system mocujący pod kątem 45 stopni, tak jak widzicie, w każdym możliwym kierunku. No i najbardziej standardowe ściski z zestawu. Nic dodać, nic ująć, każdy z Was widzi, do czego one mają służyć. Jest jeszcze taki patent na przykład. No i okej, no powiecie, do czego to nam jest potrzebne. Wspomniałem wcześniej Wam o tych podziałkach, tak? 5 cm na 5 cm, czyli mamy konkretny wymiar w tej podziałce. I powiedzmy, że tutaj sobie ustawiamy te 5 cm jako bazę do czegoś. Potrafią być barierki bardzo podobne do siebie, natomiast różnić się nieznacznie wymiarami, więc nie musimy wszystkiego mierzyć na nowo, przesuwamy taki system o wymiar do podziałki, jaki potrzebujemy zmienić, dokręcamy, działamy dalej. Bardzo fajne, bardzo przydatne. Ponadto, patrząc na trzpienie, mamy tutaj standardowy trzpień mocujący do przyborów i trzpień pozycyjny, czy pozycjonujący, już szczerze powiedziawszy nie pamiętam, jak to się nazywa. On ma za zadanie nam tylko i wyłącznie przytrzymać równy wymiar w momencie, kiedy dokręcamy sobie ten przyrząd. Zakręcamy w palcach bardzo słabo kluczem. Ten ściągamy, mamy pewny wymiar, wiemy, że jest to równe. Poza tym, co sobie jeszcze możemy z czegoś takiego na przykład skroić, skoro już to wziąłem. Patrzcie, ściągamy sobie, no nie, choćby nawet z tego. Ściągamy sobie to, wyciągamy tą tulejkę, o której wspomniałem wcześniej. Tak samo pasuje nam w ten otwór. Zakręcamy, dokładamy. Mamy znowu możliwość dokręcenia elementu. Mamy również bazy tego typu. Zapytałem się, po co są te wycięcia, bo sam nie <laughs> wiedziałem. Uzyskałem bardzo fajną odpowiedź. No przecież jeśli składamy na przykład cięte pod kątem 45 stopni profile zamknięte, no to to jest szczelina na naroża. Także jeśli sobie przykręcimy jakąś bazę tutaj, wiemy, że naroże ma się nam spasować idealnie w tym wymiarze. Wchodzi sobie tutaj wszystko ładnie. To oczywiście dokręcamy, regulujemy jak chcemy. Tu już mamy te typowe oparcia, dystanse do rur. Większe, mniejsze średnice. No i najmniejsze z zestawu tego typu kątowniki. Co z nimi możemy zrobić? No możemy je sobie przykręcić w ten sposób, możemy je sobie przykręcić w ten sposób, przedłużając stół. Jeśli mamy jakieś tam elementy, możemy je zamontować nawet w ten sposób, przedłużając jakąś nogę, cokolwiek, lub standardowo użyć jako kątowników, dać sobie ten trzpień, które wcześniej Wam pokazywałem, dokręcać jakieś elementy.
No tak jak mówiłem, tu w tym systemie ogranicza nas tylko i wyłącznie nasza prywatna wyobraźnia. Dla zainteresowanych, co jeszcze jest w ofercie, w sensie takim, no nie jestem w stanie Wam tutaj, tak jak wcześniej powiedziałem, pokazać wszystkiego. Zostawiam link do ściągnięcia katalogu Demmelera. Możecie go sobie pobrać, zobaczyć, co dokładnie tam jest, jakie systemy, jakie rozwiązania. Jeśli ktoś się zapyta o moje prywatne zdanie i opinię na temat stołów spawalniczych, no ja jestem ich wielkim zwolennikiem, wielkim fanem, tak? Zdaję sobie sprawę, że cena ich jest dość wysoka. Natomiast prawda jest taka, że jeśli faktycznie chcemy produkować dobrze, chcemy produkować szybko, dokładnie, no to jest to narzędzie priorytetowe, które ułatwi nam całą pracę. W następnych odcinkach na pewno ten stół się przewinie niejednokrotnie z racji tego, że będziemy na nim spawać, będziemy go najzwyczajniej w świecie użytkować, będziemy testować te patenty, będziemy testować te rozwiązania. Mamy nawet jakieś tam pomysły na przyszłe odcinki, jak użyć co po niektórych tutaj rozwiązań do jakiejś tam, nie wiem, małej produkcji. Przy okazji może połączymy to z odcinkiem odnośnie rysunków technicznych, bo wiem, że nie jeden z Was czeka po prostu na taki odcinek. Także zobaczymy. Będziemy się na pewno bawić i myślę, że będziemy się dobrze przy tym wszyscy bawić. Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście zadawajcie pytania, komentujcie. Na wszystkie pytania jak najbardziej postaram się odpowiedzieć. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć.